Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Brota, to jest Lego Duplo Forest, moi drodzy. Pewnie kojarzycie Lego Duplo, bo też miałem w swoim zasobie Lego, w swoich gromadkach Lego. Moi drodzy, też miałem te klocki właśnie. One różniły się od zwykłych klocków tym, że od zwykłych Lego różniły się tym, że były one o wiele większe, także mniej więcej rozmiarem i Lego Duplo było przeznaczone dla o wiele mniejszych dzieci. Moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie właśnie w Lego Duplo The Forest. Jest to stosunkowo nowa gra na Androida, jest grą darmową. Wybierzmy sobie prezent, może słuchajcie ten. Zobaczymy, co my tu mamy. Mamy króliczka, tak, czy nawet zajączka i żyrafę. I mamy tutaj miśka jakiegoś. Prezent dla misia musimy przesłać. No zobaczymy, jak nam to pójdzie. To są kwiatuszki, które możemy naklikać. Ok, czyli musimy złożyć samochód z tego, co widzę. Bierzemy namiot, tak, wędka, namiot i łódka, czyli będziemy też pływać z tego, co widzę, i łowić rybki. Także zaczynajmy, słuchajcie. Myślę, że gierka wam się spodoba. Chociaż czytałem komentarze, że po pewnym czasie może się znudzić. O proszę, tutaj są wszystkie zwierzaczki. Ładnie, idziemy, jedziemy. Tutaj kwiatuszek, tutaj możemy klikać różne rzeczy, słuchajcie. Okej. No możemy jechać na przygodę, tylko na razie nie bardzo wiem, co mamy robić. Widzę, że tu niektóre rzeczy są klikalne, tak jak te choinki. A możemy je przestawiać z tego, co widzę. O, wybierzmy sobie. Okej. Dobra, może to w takim razie. Możemy budować po drodze, słuchajcie, jakieś... A, proszę, możemy budować jakieś przedmioty, tak? Jakieś budowle po drodze. Pierwszy etap mamy za sobą, słuchajcie. O, proszę, jest rzeczka, pewnie będziemy tutaj łowić rybki. No dobrze, to dajcie mi łódeczkę, prezencik, wędka. I wchodzimy do łódki w takim razie. Hop, hop, hop. A co z panią żyrafą? Ojejku. Ach, jest, udało się ją namówić. Trzeba było ją siłą to zrobić, no ale cóż, takie życie, czasami tak trzeba. No i płyniemy teraz, zobaczmy. O proszę, tu możemy spowolnić łódkę albo przyspieszyć. Proszę bardzo, możemy budować sobie różne rzeczy tutaj z tych klocków. Piosenka tutaj, muzyka jest bardzo fajna. O, czyżby kolejny element? Dobra, cześć, cześć, nam pomachał zajączek. Dobra. Zaraz przyspieszymy tą wodę. Oj, pani kaczka. Co się stało, kaczuszko? Ojej, zgubiła małe kaczątka?
Dobrze, pomożemy, pomożemy. Na pewno je odnajdziemy. Biedna pani kaczuszka. Jest jedno, jedno. Jest jedna mała kaczuszka, proszę bardzo. Mam nadzieję, że łódka nie zatonie, bo tak dużo już tu jest na tej łódce tych zwierzątek i przedmiotów. No, możemy budować tu różne rzeczy z tego, co widzę. Oho, kolejne, kolejne piskle. Proszę, mamy już dwa kaczątka, czyli jeszcze jedno nam brakuje, prawda? O, chyba nadciąga, albo my przyspieszymy tutaj tą łódeczkę. Dobra, płyńmy. Tu, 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 tu. Jest, chyba ostatnie, tak. Mama kaczuszka się cieszy, że są te małe kaczątka. No i chyba nam podziękuje za to. Proszę bardzo, cieszę się, że mogłem pomóc. Warto pomagać. Co teraz się stanie? Ojejku, pan Lisek. Co się stało? Co się Liskowi stało? Ciekawy jestem. Rybki potrzebuje, tak? Możemy mu wędkę dać przecież, prawda? Proszę bardzo. Pan Lisek będzie łowił rybki. Uwaga, zarzuca. Łowimy. Proszę bardzo, i ma rybcie. Jeszcze? Jeszcze będziesz łowił? Ojejku, ile on tych rybek chce, a butelkę złowił. Dobra. I kalosze teraz. Widzę, że zanieczyszczają nam tą wodę. Wydawała się taka czysta. Ile tych rybek musisz łowić, mój drogi? Ale dobrze. Proszę. Trzy rybcie! No papa, <laughs> cześć, nam pomachał. Możemy lecieć dalej. O, i teraz będziemy namiot tutaj, słuchajcie, swój trzeba rozbić, z tego co widzę. Proszę, pierwsze drzewka pozbieramy, żeby był ogień. Proszę bardzo. Mamy swój namiot. Jest dobrze. No i prezencik trzeba schować też do namiotu. Ojejku, wiewiórka. Dobra, to zrobimy tutaj taki domek. Okej, ciekawe co od nas chciała pani wiewiórka. A, musimy zbudować coś. Dobra. Proszę bardzo, to zaraz zbudujemy, pani wiewiórko. Proszę. Chyba się udało, brawo. Haha. <laughs> Zajączek bije brawo, super. Super to jest, moi drodzy. No i noc tutaj nam nadciąga, będzie trzeba ognisko, słuchajcie, rozpalić ogień. O proszę, jak magicznie, romantycznie. Ojej, no i wszystkie zwierzaczki idą spać. A tak niebezpiecznie ogień zostawiać. No ale to Proszę. No i chyba będzie dzień. Tak jest, dzień nastał. Zgaśmy ognisko. I zobaczymy, co się teraz stanie. Lecimy w podróż dalej. Po. Mamy kwiatuszki. Możemy tutaj układać sobie drzewka na swoją modłę, jak chcemy. Tu są te kwiatuszki, które możemy klikać. Tutaj jest też jeden. O, pani Sarenka. Coś się z łapką jej stało chyba. A nie, myślałem, że coś z łapą jest nie tak, ale zbudujemy tutaj do karmienia specjalne miejsce. Słuchajcie, gdzie będą sobie jadły sarenki, rodzina sarenek. Dobra, koszyczek. Pyk, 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 taki wielki karmnik. O, proszę, jest jedzonko, jest, udało się. Moi drodzy, fajna gierka, bardzo fajna, polecam wam ją bardzo też osobom, które mają młodsze rodzeństwo, czy tam jeżeli rodzice mnie oglądają, to polecam bardzo serdecznie wam tę grę. No proszę, jest prezent dla misia. O, obudził się. Coś nie bardzo chce się obudzić. O, teraz. O, proszę, ciekawe, czy będzie zadowolony z prezentu. Dobra. Bębenek dostał. Proszę bardzo, czyli pierwszy prezent się... O, ile jedzonka tutaj mamy, ładnie. Wszyscy coś zjedzą. Dobra, każdy coś zje. Proszę bardzo, każdy dostanie. Okej, proszę. Każdy coś dostanie. Proszę bardzo, jedzcie, jedzcie wszyscy. Aha, nie żałujmy nikomu. Ten pan, świnki są tutaj. Troszkę. Zajączku, marcheweczka. Marcheweczka. Dobrze, proszę. Każdy coś musi zjeść, bo to jest taka impreza, gdzie wszyscy jedzą. Proszę bardzo. No, udało się. O, i chyba przeszliśmy tę misję, jeżeli się nie mylę. Bardzo ładnie, słuchajcie, moi drodzy. Tak właśnie wygląda to Lego Duplo. Moi drodzy, The Forest, tak wygląda ta gierka. Mam nadzieję, że wam się bardzo podobała. Ja tymczasem się z wami żegnam i dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pa, trzymajcie się. Cześć.